Witam wszystkich. Właśnie staram się zamontować wszystkie podzespoły sterownika, które omawiałem wcześniej na poprzednich filmach, w jakąś obudowę. Zamontowałem już wszystko na płycie do skrzyneczki, którą posiadam. Taka używana stara skrzynka. Jeszcze ma jakieś stare dziury, ale je wyszlifowałem, także spokojnie nic tam nie wystaje, żadne zadziory. No i zamontowałem naszą przetwornicę D C Step Down, komparator. Znalazłem też jakąś starą kostkę z jakiejś puszki, to będzie mi służyło do połączenia wszystkich tych sygnałów, żeby nie było jakiegoś bałaganu na płytce. No i zamontowałem szynę D I N do podłączeń tych terminali, które będą służyły do podłączenia akumulatora, rezystora, turbiny i uziemienia. Uziemienie, zacisk uziemiający ma metalowe połączenie z szyną D I N. Szyna ma metalowe połączenie bezpośrednie z śrubami, z płytą, także to wszystko jest, że tak powiem, jak się, jak podłączymy tutaj uziemienie, to wszystko będzie tak naprawdę, co jest połączone do płyty, uziemione. Oprócz tych terminali oczywiście, bo one są plastikowe i nie mają przejścia i też nie powinny mieć przejścia do uziemienia. Ten, tą przetwornicę D C zamontowałem na takich słupkach, żeby miała większą wentylację, jest troszkę wyżej niż cała reszta. No i komparator zamontowałem na tych oryginalnych, co on tam miał też słupkach metalowych. Także tak to będzie wyglądać. Myślę, że całkiem przyzwoicie. Przygotowuję też skrzynkę, drzwiczki już wyciąłem, pokażę za chwilkę. Pomalowałem je na czarno, teraz schną. Skrzynka była taka kremowa, biała, czy tam zwał jak chciał. W każdym razie wycięty jest otwór na ten cały watomierz, który pokazywałem wcześniej. Watomierz będzie zamontowany do drzwiczek. No i ktoś fajny pomysł podał jeszcze właśnie, żeby zamontować jakieś diody wskazujące uruchomienie się, gdy będzie to zamknięte, bo te przekaźniki S S R będą zamontowane z boku do obudowy w środku. Tak samo jak mostek prostowniczy. Same przekaźniki w sobie mają diodę kontrolną, która sygnalizuje załączenie, no ale jeżeli drzwiczki od szafki, od skrzynki będą zamknięte, to nie będziemy wiedzieli, czy automatycznie się już włączyło, czy nie włączyło i nie mamy nad tym tak naprawdę, wiadomo, że nikt nie siedzi, nie patrzy cały czas, no ale jakbyśmy chcieli wiedzieć, czy automatyczny hamulec się uruchomił, to dobrze by było, tak jak ktoś wspomniał, zamontować jakieś diody sygnalizujące to uruchomienie. Więc wymyśliłem sobie, że nawiercę otwory na takie diody. Diody są pozyskane ze starych, zaraz wam pokażę, jakichś urządzeń.
To jest jakiś stary router, który gdzieś tam kiedyś już rozebrałem dawno temu. Diody były zamontowane tutaj, sygnalizacyjne, takie zielone, więc one są na napięcie dwa i pół wolta bodajże dwa. Tutaj testowałem na tym napięciu dwa trzydzieści osiem i to jest napięcie dla takiej diody. Zamontuję jej w szeregu dziesięć sztuk, w sumie dziewięć i jedną czerwoną. Takie, tak jak mówię, zdobyczne, nic nie kupowałem nowego. Wszystko gdzieś tam stare wykorzystane z podzespołów, które posiadałem, żeby zminimalizować koszty, po co płacić, jak można zużyć stare jakieś śmieci, które i tak leżą i się walają. Zaraz pokażę Wam, jak będzie wyglądać skrzynka, no i następnie będę to składał w całość. No i krok po kroku zobaczymy, jak finałowy efekt będzie, a we czwartek bodajże zaczną się znowu tutaj huragany u mnie, więc będzie można śmiało, fajnie przetestować ten, ten przetwornik, ten kontroler ładowania. Dzisiaj też turbina pracowała, może nie tak jakoś intensywnie, ale tak powiedzmy na jedną czwartą. trzysta czterysta watów wykręcała maksymalnie, także tak tylko do podładowania delikatnie akumulatorów. No ale to tak wszystko chodzi przez ten stary sterownik. No i też jest taki pomysł, skoro ten sterownik i tak nie działa prawidłowo, więc wymontuję z niego ten hamulec, którego i tak nie używam tutaj. Zamontuję go na mojej obudowie, więc będzie to hamulec ręczny do turbiny, który też wspominałem, warto zamontować sobie oprócz tego automatycznego, żeby zastosować, za, zastopować sobie turbinę, gdy na przykład chcemy, żeby w ogóle nie ruszyła, albo gdy potrzebujemy coś przy niej zrobić. Także wykorzystam sobie ten, ten przełącznik, ten rozłącznik izolacyjny bodajże to jest taki, nie wiem ile on tam ma nawet amper, ale jak go zdemontuję, to będzie pewnie coś widać. No niby tam jakieś parametry są. Niby dwadzieścia pięć amper, tak jest napisane, ale to i tak nie ma znaczenia wielkiego, bo on tak naprawdę jak już robi zwarcie na turbinie, gdy ona stoi, to turbina już w tym momencie nie powinna się uruchomić, więc żaden prąd tam wielki przez niego płynąć nie będzie. No i tak to wygląda. Za chwilę się widzimy w dalszej części. Dobra, skrzynka już jest zrobiona. Otwory są powiercone. Ważna rzecz jest taka, że taka skrzyneczka, która tu jest, ona jest malowana proszkowo, więc przed przykręceniem tych elementów, które oddają ciepło, dobrze jest zedrzeć tą farbę w jakikolwiek sposób. Ja użyłem takiego, takiej nasadki na wkrętarkę z papierem ściernym, która fajnie to jest zdarła tą całą powierzchnię z jednej strony i z drugiej strony. Tak wyszło, że nie mieści się wszystko na jednej ściance, oczywiście, bo to jest malutka skrzyneczka, taka dwadzieścia na trzy, na dwadzieścia pięć bodajże, czy coś koło tego. Nie, przepraszam, piętnaście na dwadzieścia pięć, zresztą zaraz zobaczymy. Gdzieś tu jakaś miara kiedyś była.
Już Wam pokazuję. No to jest trzydzieści na dwadzieścia, więc to nie jest jakaś strasznie wielka. Głęboka jest na dziesięć centymetrów. Czyli trzydzieści na dwadzieścia na dziesięć taka skrzyneczka, no ale ona w zupełności wystarczy, żeby to, no jak mówię, stara jakaś po prostu z jakiejś budowy. Ta głowica górna nawet nie jest do niczego mi potrzebna, bo wszystko wyjdzie dołem, ale to nie ma problemu, zrobimy zaślepkę. W każdym bądź razie ważna rzecz jest taka, żeby zedrzeć tą farbę proszkową, żeby odprowadzanie ciepła nie odbywało się przez tą farbę, bo to bez sensu, żeby to się dodatkowo jeszcze izolowało. Tą powierzchnię tutaj, która będzie się stykała ze ścianką, też trzeba by było pastą jakąś przesmarować. Ja kupiłem sobie taką pastę, taką za dziesięć złotych bodajże z komputerowego sklepu. Możecie ją nabyć, to jest taka pasta do procesorów, pasta termiczna, no, w zupełności wystarczy, najtańsza, nie jakaś najdroższa, najtańszą jakąś pastę, która będzie spełniała swoje zadanie, tam powiedzmy parę kropel. Zaraz jeszcze zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Trochę przeczyszczę tą powierzchnię tutaj, bo ona jest odpalcowana, więc żeby nie była taka tłusta, użyję jakiegoś spirytusu bądź jakiegoś cleanera, żeby to przeczyścić jeszcze przed założeniem, nałożeniem tej pasty i przykręceniem. Tak to wygląda. Zaraz zobaczycie, jak będzie to już zamocowane. Dobra, pasta termiczna, termoprzewodząca nałożona na wszystkie elementy. Mamy na mostek prostowniczy i na wszystkie trzy przekaźniki. Tak wystarczy w zupełności. Ona się dokładnie rozejdzie po przykręceniu, ta płaska powierzchnia ładnie dolegnie do tego. Nawet jeżeli tutaj są jakieś nierówności, to ta właśnie pasta termiczna służy po to, żeby te nierówności wypełnić i będzie dodatkowo odprowadzała, wspomagała w odprowadzaniu ciepła, jeżeli chodzi o to, o to grzanie się, które tu mogłoby wystąpić. Na razie nie będę montował żadnego radiatora na zewnątrz, mimo że mam fajny radiator. Musiałbym go przyciąć oczywiście, bo to jest dosyć duży element, ale chcę sprawdzić, jak to będzie się sprawowało. Zobaczymy, tak jak powiedziałem, w czwartek będzie okazja, żeby to przetestować, z czwartku na piątek w ogóle bodajże, albo z środy na czwartek trzeba było sobie spojrzeć. Możecie zawsze wejść sobie w Windy. E, mogę dać linka też, gdzie ja sprawdzam taki, taką pogodę i tam sobie prześledzić. E, ona się bardzo dobrze sprawdza, ale tak dwa trzy dni do przodu maksymalnie. E, i wtedy można dokładnie sobie to podejrzeć. Dobra, teraz jest efekt po zamontowaniu wszystkich urządzeń w środku w skrzynce. Wszędzie pasta termiczna, nawet powychodziła bokami, ale to dobrze, to akurat nie robi. Lepiej, żeby wyszła, niż żeby było jej za mało.
Także wszystko jest dokręcone. Z boku śrubki są pościnane. Te, które wystawały, nagwintowane, wkręcone. Podkładka sprężynowa zwykła. Także trzyma się dobrze. I teraz następnym etapem będzie połączenie tego wszystkiego według tego schematu, który wcześniej omawialiśmy. I zobaczymy, jak to będzie działać. Jeszcze drzwiczki zostały. Muszę demontować ten watomierz i watomierz już czeka. Zaraz będę go montował w tych drzwiczkach. I potem wszystko okabluję. Pokażę Wam, jak to fajnie można. Mam nadzieję, że to fajnie <laughs> wyjdzie. Zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko. Także za chwilę widzimy się, jak już okabluję całość. Kolejny dzień zmagań ze sterownikiem. Wczoraj trochę siedziałem długo, dzisiaj rano nie miałem czasu tego skończyć, więc teraz się za to wziąłem. Dosyć późna godzina w sumie jest, ale jeszcze nagram film. dwudziesta trzecia czterdzieści dziewięć. Dogram resztę materiału, jak to wygląda. Wyszło to tak zewnętrznie, tak się prezentuje. Ktoś dał taki pomysł, żeby właśnie sygnalizacyjne diody załączenia rezystora hamującego wrzucić. Ten rezystor jest podłączony pod ten kontroler i wygląda to w ten sposób w środku. Zaraz pokażę. No, wyłaź. Więc tak, tu jest podłączony ten watomierz, tutaj są podłączone diody. Diody są podłączone dokładnie pod ten przekaźnik w tym miejscu. W momencie, gdy przekaźnik dostaje napięcie dwadzieścia cztery wolty, to diody też dostają to napięcie i automatycznie się świecą. Specjalnie teraz uruchomiłem ładowanie z falownika, bo jest noc, w sumie nie ma żadnego um, słońca, więc włączyłem coś takiego, żeby pokazać, jak to wygląda. No i samo sterowanie i to wszystko działa. Zobaczymy, czy to będzie jutro działać przy turbinie. E, zmienimy na ładowanie tylko i wyłącznie ze słońca, więc w tym momencie powinien się wyłączyć. Tyknęło. Napięcie tutaj już spadło do pięćdziesięciu trzech. No i to wygląda w ten sposób, że po chwili się okazuje jednak, że ta czasówka działa. Ustawiłem siedem sekund. Po chwili czasówka wyłączy, gdy spadnie tam, ja mam ustawione chyba pięćdziesiąt cztery wolty. O, właśnie się wyłączyła. Przekaźniki też już nie pokazują. A dodatkowo zamontowałem ten przełącznik, e, hamulec ręczny z iStabilis. To jest tak naprawdę tylko i wyłącznie Rozłącznik izolacyjny i on zwiera trzy fazy turbiny po prostu. Podłączone jest tutaj tymi niebieskimi przewodami, znaczy tymi niebieskimi końcówkami, przewody czarne. Te wszystkie trzy fazy po prostu są dodatkowo przesłane tutaj i tutaj jest mostek zwierający wszystkie trzy fazy razem, jeżeli turbina oczywiście stoi, bo ona nie może pracować i nie możemy sobie włączyć, znaczy pracować może, ale nie możemy podczas pracy włączyć hamulca, bo tak jak wcześniej tam wspomniałem w którymś filmie, możemy spalić uzwojenie turbiny, tak? Takiej czy droższej, tańszej, nie ma znaczenia, gdy zrobimy zwarcie na, na tych cewkach po prostu turbiny, to jak będzie silny wiatr, to po prostu pójdzie któraś z dymem i bez sensu po prostu. Dobra, zasilanie podchodzi tutaj, tak jak mówiłem. Z zasilania leci przewód niebieski do... E, tak, tutaj i stąd wraca na mostek prostowniczy przewód niebieski tutaj. Także tak jest watomierz podłożony. Wszystko jest według schematu. Dodatkowo założyłem tą kostkę tutaj, jak wcześniej wspominałem. Ta kostka tylko i wyłącznie powiela mi napięcia, czyli nie muszę wszystkiego łączyć do styków e, tych pomiarowych tutaj, czy pomiarowych, tych zasilających, plusa i minusa, bo zrobił się wtedy trochę bałagan, tak jak próbowałem to podłączyć, nie wiem, trzy cztery końcówki do jednej śruby, to po prostu wyglądało bez sensu. Tym bardziej, że mam to dosyć ciasno w tej skrzyneczce, więc nie chodzi o to, żeby tego nawalić jak najwięcej. Więc po prostu po jednym przewodzie wyprowadziłem sobie plusy i drugi wyprowadziłem sobie minusy. Zrobiłem takie coś. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj są pod spodem mostki, tak jak widać. Albo i nie widać? Widać. Cztery, cztery terminale na plusy, cztery kolejne na minusy. I potem zrobiłem sobie trzy terminale, to jest dwadzieścia cztery wolty stąd, które daje przetwornicę D C D C, czyli trzy kolejne to są dwadzieścia cztery wolty plusy i trzy kolejne to są dwadzieścia cztery wolty minusy. Jeden zostaje z każdego zapasowy, także jakby coś trzeba było podłączyć. Myślę jeszcze w razie czego, jeżeli to będzie się grzało, to podłączyć jakiś termostat, który będzie sterował wentylatorem, więc można wykorzystać napięcie to bądź to. I stąd się wzięło właśnie, wziął się pomysł na tą kostkę. Także tak to wygląda, zobaczymy. No napięcie teraz jest pięćdziesiąt jeden, pokażę Wam jeszcze raz, jak to działa. Napięcie jest w tej chwili na bateriach pięćdziesiąt jeden, one są rozładowane, bo już jest e, dosyć późno, tak jak mówię, to u mnie baterie nie trzymają, nie wiadomo jak długo, to są jakieś kwasowe, zwykłe stare akumulatory trakcyjne od Melexa, więc e, nie ma jakiegoś tam szału. Trzeba się dorobić większych, e, na razie zbieram kasę, więc zobaczymy, później pewnie coś będzie. Także tak to wygląda, a teraz spróbuję uruchomić jeszcze raz ładowanie z falownika. Z tego, bo Tak naprawdę nie ma znaczenia, no, to będzie ładniej widać. Ustawimy sobie, żeby ładował z sieci. Teraz tak, przełączył się na sieć i za chwilę wskoczy bypass, na, i, znaczy wskoczy bypass, ale za chwilę wskoczy ładowanie. Teraz zobaczycie, jak napięcie podejdzie tutaj na tym komparatorze, jak on zacznie ładować. Już powinien powoli e, zacząć ładować, więc napięcie powinno iść w górę i w momencie, gdy dojdzie do pięćdziesięciu sześciu woltów, e, włączą się te przekaźniki. pięćdziesiąt sześć, teraz jest kilka sekund zwłoki, ja mam ustawione siedem bodajże w tej chwili. I włączają się diody, sygnalizują zewnętrznie, że skrzynka jest zamknięta, żeby było wiadomo, że jest włączony hamulec automatyczny na rezystor i tak to wygląda. Jeżeli chodzi o ten wyświetlacz, to jedno krótkie naciśnięcie to jest podświetlenie, a jedno długie naciśnięcie to jest wyczyszczenie wskazania, jeżeli chodzi o ilość naprodukowanych watów, czy tam kilowatów, kilowatogodzin. Kilowatogodzin. No w tej chwili są watogodziny podane, no ale wiadomo, jak ten wiatrak trochę naprodukuje, to tam będzie się sumowało, więc już dojdzie do kilowatów, mam nadzieję, że dojdzie do kilku kilowatogodzin, albo nawet więcej. No dobra, tak to wygląda. Słuchajcie, ktoś tam jeszcze na forum zadał pytanie, jak zrobić dodatkowo zabezpieczenie, jeżeli na przykład przetwornica D C D C, jak ją szlak trafi, albo komparator. No, tak jak pisałem w komentarzu w poprzednim filmie, najprostszym, najtańszym i e, najłatwiejszym rozwiązaniem jest zrobić drugi taki przełącznik, na przykład, który będzie ręcznym hamulcem, e, nie takim jak ten tutaj zwierającym e, fazy trzy ze sobą, tylko po prostu w tym momencie, w tym miejscu po prostu trzeba by było podłączyć przewody, zmostkować z rezystorem na tym drugim przełączniku i manualnie po prostu przełączyć. Jeżeli, tylko tak jak mówiłem, też w komentarzach pisałem, wymaga to uwagi użytkownika, więc jeżeli nie ma nas akurat w pobliżu, jesteśmy, nie wiem, poza domem i tak dalej, jeżeli to się stanie, no to, to lipa, to tak czy inaczej nie zadziała. Jeżeli któreś z tych urządzeń nie poskutkuje, czyli nie będzie działało prawidłowo albo się spali. No, jest taka możliwość, to są tylko urządzenia elektroniczne. Nie wiem, jak się to odbywa w, powiedzmy, w sterownikach wyższej klasy bądź jakichś tam innych. No, wydaje mi się, że chińszczyzna ani te tureckie takich rzeczy nie mają. A z powodzeniem dosyć długo pracują. Tam też jest układ sterujący. E, takie coś to też tak naprawdę to jest ten sterownik Istabreeze i on też tak naprawdę zawiera w sobie i komparator, i zawiera w sobie przetwornicę prawdopodobnie i całą resztę, cały układ sterujący tym i tak naprawdę też nie ma żadnego dodatkowego zabezpieczenia. Tu jest prosta konstrukcja, jeszcze prostsza niż ta, co myśmy zrobili, e, więc wydaje mi się, że Nikt o tym raczej nie, nie pomyślał, jeżeli chodzi o Easterbreeze na przykład. Nie wiem, jak to będzie z jakimiś lepszymi, droższymi, no ale wszystko pamiętajcie, co, co jest naprawdę dobre, no to jest drogie, no niestety. Tutaj mamy prosty sterownik, taki, który pomyślałem, że warto każdy, żeby wiedział, jak zrobić. Każdy może sobie go zbudować. E, taka jeszcze uwaga, ja to zamontowałem w skrzynkę, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście zamontowali to na jakiejkolwiek płycie, tak? To może na ścianie być, to może być na desce, byle były elementy, tak jak mówiłem, które wymagają chłodzenia, e, żeby one były zamontowane chociażby do jakiejś płyty metalowej, która będzie odbierała ciepło. Fajnie jakby miały radiatory, ale to też nie wiem, jak one się będą grzały. Ja w zasadzie powiem wam, pierwszy raz mam z nimi do czynienia. Trochę poczytałem o nich, trochę oglądałem. Pojawiło się też, e, pojawiła się też uwaga w komentarzach, że być może one się nie, nie włączą. No, nie włączą się z racji, że one muszą przejść przez punkt zerowy, czyli one muszą mieć fazę i zero, ale te sterowniki służą do sterowania silnikami i to na prąd zmienny i one przesyłają do trzystu osiemdziesięciu voltów tak naprawdę. Więc myślę, że one powinny działać. No zobaczymy, jutro zakręcę turbiną ręcznie, jeżeli nie będzie wiatru. Zobaczymy, czy ona wykaże opór, a jak przyjdzie wiatr, wiatr będzie prawdopodobnie wiał we środę już, więc taki mocniejszy, który już rozbuja tą turbinę trochę. To będę testował i nagrywał filmiki z tego też, jak to wygląda. Ale tak jak mówię, każdy powinien mieć możliwość zrobić sobie coś takiego. Jeżeli chce kupić, to po prostu nie ma żadnej, żadnego problemu. Po co wydawać pieniądze? Lepiej je w sumie dla tych, co powiedzmy nie mają jakiegoś tam zaplecza finansowego, lepiej sobie po prostu przeznaczyć kilka złotych na taki, na taki sterownik i zrobić samemu, niż wydawać nie wiadomo tam dwa tysiące czy ile tak naprawdę, więc no, to jest moje zdanie osobiste. No ale tam nie chcę was zanudzać strasznie. Jeszcze raz pokażę tutaj. Prawdopodobnie jeszcze pomaluję to. Trochę kable się nie zgadzają, oczywiście, bo były pod poprzedni sterownik. Więc tak to wygląda. Wyłączę jeszcze raz falownik. W sensie ładowanie z sieci. Ustawimy na Solar Battery Utility i zobaczmy. I zaraz się wyłączy, już się wyłączył. Ładowanie z sieci i teraz powinny zgasnąć. Po kilku sekundach oczywiście. Stryk, zgasły.
Tak to wygląda, tak? Czyli z przodu już się diody kontrolne nie świecą, że tak powiem, sygnalizacyjne. No i przekaźniki też zniknęły. Znaczy nie zniknęły, <laughs> rozłączyły. Rozłączyło się napięcie sterujące z przekaźników, mówiąc precyzyjnie. Tak to wygląda. Pozdrawiam wszystkich, zachęcam do komentowania, naprawdę dzielcie się wiedzą. Pozdrawiam serdecznie. No i będziemy testować dalej ten sterownik. Do zobaczenia.